W godzinie dziesiątej trzydzieści sześć dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego w Żarach otrzymał zgłoszenie o pożarze hali produkcyjnej magazynowej. Z chwilą dojazdów pierwszych zastępów z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Lubsku okazało się, że jest to budynek hurtowni, oczywiście też magazyn. Pożarem objęte było druga kondygnacja, czyli poddasze. Z chwilą dojazdu objęty był pożar całego dachu. Na miejsce jednocześnie brało udział jedenaście zastępów. Obecnie jest przyjęta lokalizacja, trwa dogaszanie i usuwanie spalonych elementów konstrukcji. Żadna osoba nie zos-, w tym pożarze nie u-, odniosła obrażeń.